Bardziej niż to, co zobaczyłem i to, co zjadłem w Budapeszcie, istotne dla mnie było to, co przerobiłem sobie w środku. Bo jestem w takim ciekawym momencie, gdzie niższy odcinek kręgosłupa dał bardzo o sobie znać. I mam różne bolesne przeprawy wokół tego, nie wdając się w szczegóły. I poza tym, że jest to nieprzyjemne, kosztowne i przed majówką wymagało odwiedzania fizjoterapeutów i neurologów, to jest też to sposobnością do tego, żeby zadać sobie różne pytania na temat siebie. Co mój organizm chce mi powiedzieć, o czym chce mi przypomnieć, na co chce zwrócić moją uwagę. I te wszystkie pytania, które ja sobie zadaję, sprawiają, że patrzę na siebie trochę inaczej i przyglądam się sobie uważniej niż wcześniej. A że też rozmawiam z innymi, w tym z moim fizjoterapeutą na temat tego, dlaczego takie rzeczy mogą się dziać i jakie może być głębsze dno. Nie ma płytkiego, głębokiego dna, nieważne. To nagle dochodzimy do punktu, w którym ciało może wyrażać coś, co nie zostało ogarnięte wcześniej, ale nie w ciele, chociaż też, ale w głowie. I oto przechodzimy do momentu, gdzie w Budapeszcie zadaję sobie pytanie, na jak dużo moje ciało mi pozwoli, abym tutaj zwiedzał i zobaczył, albo hmm, co takiego mogę zrobić po powrocie do Polski, żeby sobie pomóc i jak zająć się swoją głową, aby ciało puściło. Czy to rzeczywiście jest połączone? Czy umysł i ciało to jedność? Nie wiem tego. Lubię twierdzić, że tak, bo wierzę w psychosomatykę i nie jestem osobą, która ma jakikolwiek dyplom z tego. Po prostu w to wierzę i wszystkie moje doświadczenia pozwalają mi żywić takie przekonanie. Ale oto rozmawiam o tym z moim fizjo i on mówi, poczytaj sobie Lowena. To ciekawe, bo miałem już Lowena kiedyś w domu na półkach i go nawet nie tknąłem.
I dopiero zacząłem czytać jego książkę, więc wiele więcej wam nie powiem, ale generalnie wszystko opowiada tam o tym, że ciało i umysł to jedność i są one połączone i konwencjonalne metody terapeutyczne, takie jak na przykład terapia poznawczo-behawioralna, nie wyczerpują tematu, jeśli chodzi o pomaganie ludziom, ponieważ zajmują się tylko jakimiś zadeklarowanymi myślami, przekonaniami i tym, co jest w głowie i na poziomie wyrażonym. Okazuje się jednak, że w ciele są jakieś rzeczy, które mają swój język i to nie jest język słów, to jest język ciała. I mój język ciała, i nie mówimy teraz o mowie ciała, tylko o języku ciała w relacji z samym sobą, mówi mi: hej stary, twój odcinek lędźwiowy ma problem, jest słaby, jest obciążony, zacznie cię boleć prawa noga od tego i będziesz miał dni, w których nie będziesz mógł się skupić na pracy, nie będziesz mógł chodzić i wykonywać podstawowych czynności, bo ból będzie wszystkim, co będziesz czuł. I w momencie, gdy jest się głodnym, ciekawym życia trzydziestojednoletnim Jackiem, takie przeszkody, na które się nie ma wpływu yy, od tak, są bardzo irytujące i budzą gniew. Yy, tylko że pozwalam sobie na to, aby te rzeczy czuć i zadaję sobie pytanie, dlaczego to się dzieje? Nie z poziomu pretensji i wołania do nieba, dlaczego to się dzieje, tylko z poziomu chcę wiedzieć, dlaczego to się dzieje, chcę rozumieć, dlaczego to się dzieje. I o tym był Budapeszt dla mnie. To była taka podróż wewnątrz, w środku, takie spacerowanie po, po, po różnych miejscach w głowie. I choć byłem i wciąż jestem, już niedługo, ale wciąż jestem tu sam i jest to taka bardzo znajoma, przyjazna gorycz samotności, to cieszę się z tego wyjazdu. Bardzo się cieszę z rzeczy, które zobaczyłem. Chociaż nie przeżyłem tu historii zmieniającej życie, a może przeżyłem, tylko jeszcze o tym nie wiem. Dajmy, dajmy czasowi pracować. No, ale wiem, że wrócę i wrócę z poczuciem wdzięczności, że moje ciało pozwoliło mi tutaj na tak wiele, z poczuciem pokory wobec niego i wobec tego, jak przeżycia takie emocjonalne z czasów, w których nawet być może ciężko byłoby mi siebie samego winić za, za przeżywanie pewnych rzeczy, bo byłem dzieckiem. To wdzięczny za uświadomienie sobie pewnych rzeczy wrócę i, i gotowy do pracy nad tym chyba.
Do pracy nad tym nie tylko w formacie terapeutycznym, ale też w, poprzez terapię taką manualną, treningi medyczne i pracę z ciałem. Takie ładne, fajne pojęcia, które wypełniają głowy trzydziestolatków, z którymi obcuję. Zaczynamy patrzeć do środka i rewidować wszystko, co dostaliśmy w ciągu ostatnich trzydziestu lat. Cały ten program, który dostaliśmy, będzie teraz reinstalowany albo będzie instalowany nowy na jego miejsce. Wszystko po to, bo chyba nie godzimy się na byle jakość, nie godzimy się na akceptowanie statusu quo. Chcemy po prostu dobrze żyć.